Proszę na scenę całą ekipę, która od wielu już miesięcy pracuje bardzo ciężko, żeby to wszystko się udało. Część z tych osób już 2 maja poleci razem z Justyną Steczkowską do Bazylei. Zapraszam tancerzy Milena Zdzuj, Kuba Walica, Krzysztof Jagodziński i Piotr Musiałkowski. To jest ta czwórka, wielka czwórka, którą będziemy również podziwiać na scenie podczas występu. Za opiekę artystyczną odpowiada Rafał Tylicki. Oczywiście, zróbmy. <laughs> Cis po raz pierwszy przed wylotem do Bazylei. Można śpiewać.
Moje imię Gaja.
Gaja Challenge na żywo podczas konferencji. Jedyny taki moment. Dziękuję wam, drodzy, bardzo serdecznie. Justyno, ciebie poproszę jeszcze o pozostanie, bo żeby jeszcze też